Jestem w bazie dawców szpiku D K M S od roku.
Jestem w bazie od ośmiu lat.
Jestem w bazie od trzech lat.
Jestem w bazie od roku.
Jestem w bazie od czterech lat.
Jestem w bazie od roku.
Jestem w bazie od pięciu lat.
Jestem w bazie od ośmiu lat.
Jestem w bazie od pięciu lat.
Jestem w bazie od trzech lat.
Jestem zarejestrowany w bazie D K M S od dziewięciu lat. Szpik oddałem osiem lat temu.
Od trzech lat jestem w bazie. Dwa lata temu zostałem dawcą szpiku. I ty możesz uratować komuś życie.
Mam na imię Beata i jestem biorcą szpiku. Sześć lat temu w bazie D K M S znalazłam swojego dawcę, dzięki któremu mogłam mieć przeszczep.
Podziel się cząstką siebie.
Podaruj komuś szansę na życie.
To proste.